Customer Loyalty Platform. Definiowanie promocji. Loyalty Drive Enterprise pozwala na intuicyjne definiowanie promocji bez konieczności angażowania zasobów IT. Moduł dostępny jest bezpośrednio z dedykowanego menu platformy. Podejście no-code sprawia, że proces konfigurowania i zarządzania promocjami jest niezwykle prosty. Wystarczy wybrać typ i wartość nagrody oraz zdefiniować pozostałe kryteria dla konsumentów oraz sklepów. Używając dostępnych filtrów, na pewno nie zapomnisz o żadnym kluczowym aspekcie, a automatyczne planowanie ofert zapewni ciągłość angażowania klientów na dłużej. Tworzenie, uruchamianie i modyfikowanie promocji nigdy wcześniej nie było tak proste. Wszystkie kroki możesz edytować w czasie rzeczywistym, a efekty w każdej chwili podejrzysz w module raportowym. Łącząc Loyalty Drive Enterprise z systemami kasowymi, każdego dnia dostarczysz klientom najlepsze oferty w swoich sklepach. Dowiedz się więcej o Loyalty Drive Enterprise na stronie loyaltypoint.pl.